Czerwiec mokry po zimnym maju, chłopom w jesieni będzie jak w raju. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie. Widokiem prześlicznych kosaćców, nazywanych też irysami. Najbardziej znane są kosaćce bródkowe i syberyjskie. Ich kwiaty są krótkotrwałe, ale na roślinach jest ich tyle, że możemy je podziwiać około miesiąca. Gdy jeden przekwita, zaraz pojawia się kolejny. Irysy bródkowe zachwycają kolorami. Mnogość ich odmian pozwala na uprawę kosaćców niemal we wszystkich kolorach tęczy. Kto jeszcze ich nie ma w ogrodzie, może pomyśleć, żeby je mieć w przyszłym sezonie. Kolorowe są już także nasze balkony i tarasy, obsadzone pelargoniami, supertuniami i innymi ulubionymi gatunkami. Nadal możemy dosadzać nowe rośliny ozdobne i tworzyć wspaniałe kompozycje w zewnętrznych donicach. Pamiętajmy potem o ich regularnym podlewaniu, nawet kiedy są opady deszczu, ponieważ przy gęstych nasadzeniach woda deszczowa może nie docierać do podłoża w doniczkach. Pamiętajmy też o regularnym nawożeniu, żeby nasze okazy bujnie kwitły jak najdłużej. Bratki, stokrotki, niezapominajki i inne wczesnowiosenne gatunki to rośliny, które o tej porze już zazwyczaj przekwitają, ale często możemy z nich zebrać nasiona. A to znak, że nadszedł moment ich wysiewu. Zaliczamy je do grupy roślin dwuletnich. Wysiane teraz pięknie zakwitną w przyszłym roku. Możemy je najpierw uprawiać na rozsadniku lub w doniczkach i w drugiej połowie lata przesadzić na rabatę na miejsce stałe. Natomiast teraz na rabatach można przeprowadzić roszady i jeżeli tego jeszcze nie zrobiliśmy, wykopać przekwitnięte już rośliny cebulowe, między innymi tulipany, narcyzy czy hiacynty, które powrócą na swoje miejsce jesienią, a w ich miejsce posadzić okazy kwitnące latem. Przykładowo różne rośliny zadarniające lub rośliny cebulowe i bulwiaste kwitnące latem i jesienią. Mogą to być na przykład kolorowe lantany, bidensy, smagliczki, mekardonie czy supertunie lub dalie, kanny czy mieczyki. Dzięki nim w ogrodzie może być bajecznie kolorowo. W warzywnikach nieustannie dbamy o regularne odchwaszczanie i w razie braku opadów o podlewanie. Cały czas dosadzamy rozsady, które jeszcze na to czekają i wysiewamy kolejne warzywa lub zioła, jeżeli jeszcze mamy miejsce. Tak samo jak w zeszłym tygodniu możemy jeszcze wysiewać warzywa dyniowate wprost do gruntu, czyli ogórki, dynie, cukinie i patisony. Cały czas możemy siać także fasolkę szparagową, zarówno tyczną, jak i karłową, oraz letnie odmiany rzodkiewek i sałaty, a także buraki, koper, bazylię i inne szybko rosnące zioła. Na rozsadniku możemy także jeszcze wysiewać różne rośliny kapustne na późny zbiór, takie jak na przykład kalafior, kalarepa, brokuł czy jarmuż.
Sprawdzajmy też, w jakiej kondycji są nasze warzywa, drzewa i krzewy owocowe oraz ozdobne. Czy na przykład nie widać śladów żerowania szkodników, w tym żarłocznych gąsienic. Przykładowo na warzywach kapustnych mogą pojawić się gąsienice między innymi bielinka kapustnika. Na agreście gąsienice brzęczaka agrestowca, brzęczaka porzeczkowego lub piłecznicy agrestowej, które w bardzo szybkim tempie ogołacają gałęzie lub nawet całe niewielkie rośliny z liści. A na bukszpanach mogą się pojawić gąsienice ćmy bukszpanowej. Jak tylko zauważymy ich obecność, należy jak najszybciej się ich pozbyć. Jeżeli jest ich niewiele, możemy to zrobić wyłapując je ręcznie. Jeżeli mamy większą plantację, możemy wykonać oprysk, na przykład ekologicznym preparatem przeznaczonym do walki z gąsienicami, w tym także z gąsienicami ćmy bukszpanowej. Tego typu preparat działa selektywnie. Jest w postaci proszku do sporządzenia zawiesiny wodnej, którą nanosimy za pomocą opryskiwacza. Pamiętajmy, aby zawsze kierować się instrukcją podaną na opakowaniu co do dawkowania i wykonywania zabiegu. Opryski zawsze przeprowadzamy w bezwietrzną pogodę, gdy jest pochmurnie, wcześnie rano lub późno wieczorem, kiedy nie ma w ogrodzie pożytecznych owadów latających. Pielęgnujemy też drzewa i krzewy owocowe. Wiele z nich o tej porze właśnie zawiązuje owoce. Jagody kamczackie można już zbierać. Często w naszych ogrodach dojrzewają one jako pierwsze. Zaraz po nich na czerwono przebarwią się truskawki. Następnie po kolei będzie można przeprowadzać kolejne zbiory słodkich, pysznych i pełnych witamin owoców z własnej uprawy, a także warzyw oraz ziół. Życzymy udanego tygodnia. Na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień. Zapraszamy też do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.